E, Ozyrys ma takie: o dzięki, znalazłeś mnie, ale fajnie, i przychodzi Set i go tnie na czternaście kawałków.
Tak, to było piękne.
<chuckles> I go rozrzuca po całym świecie.
Po Egipcie, po całym Egipcie.
I <chuckles> po całym Egipcie, no.
Aż, aż tak źle nie było.
<chuckles> Ale no, Isis go zaś szuka po tym całym Egipcie.
Ale zapomniałeś, że jedną rzecz wrzucił do Nilu.
Tak, kutasa, wiem, ale chciałem o tym potem powiedzieć, ale no dobra.
Ale, ale pamiętaj, że Set był oryginalny i wszystko wrzucał do Nilu.
Tak. <chuckles> No, je- jego, jego, jego rzucił do Nilu, jego członka.
<laughs> Tak.
I jaka, jakaś ryba go chyba zjadła, przez co nie umiała go Isis znaleźć.
Eee, zjadł go ten, e, Sutek. Nie, nie Sutek. Ten drugi.
<chuckles> Co?
E, jak on się nazywał, ten ziomek? Sobek. Sobek, ten, ten Bóg, Bóg e, krokodyl.
Sobek? Aha, tak. On był chyba bogiem spermy, coś takiego.
Nie, on był bogiem apetytu.
Apetytu?
On był bogiem głodu i pożądania.
Aha.
Ja mam napisany taki opis do niego. Ten, który kradnie żony.
<chuckles> Aha.
<laughs>
Nie wiem, ale pa pamiętam, że był taki jeden koleś, nie? Co właśnie śmiał się, że haha, bo Egipcjanie wierzą, że jest chłop z e, głową krokodyla i że bóg spermy, haha.
No.
Właśnie nie wiem, czy to nie był ten.
No bo on był trochę, bo, a wiesz czemu?
Możliwe.
Bo y, było wierzone, że wszystkie krokodyle, które pływały w Nilu, a było ich w ciul, y, to były jego dzieci.
No. Mhm. No. No, no. A.
To dlatego.
No ciekawe.